Cześć, z tej strony W T S, witajcie w kolejnym odcinku serii House Flipper D L C Farm. Tym razem e, zabieramy się za kolejne zlecenie i tak e, patrzę, które to byłoby lepsze, czy na przykład stary dom weselny, czy może lepszy byłoby Pyszności Maj, ale chyba to sobie weźmiemy. No i co oni tam piszą? Hmm. Artystyczna dusza, właścicielka startupu, miłośniczka włoskiej kuchni. Maj jest po prostu wszechstronnie uzdolniona. Czymkolwiek się nie zajmie, robi to z wielkim smakiem. Pomimo wielu obowiązków zdecydowała się na małą dokładkę. Na poważnie weźmie się za swoje wieloletnie hobby i założy blog kucharski Pyszności Mai. Ale najpierw trzeba zrobić coś. Trzeba zrobić coś z się domem. No, nie wiem, czy to tak powinno brzmieć, ale dobra. Hmm. Kurde, ale mi coś pogryzło.
I was deeply impressed with your work at Mike's house. That's why I decided to ask you to redecorate mine. Right now, it's not photogenic enough for my needs, to say the least. The living room and dining rooms are dark and depressing. And the kitchen, the kitchen is dull as dishwater. And look at this dreadful roof. No, don't look. Just do something about it, please. I hunger for the proper composition, lighting, and color. Poor presentation can spoil even the biggest appetite. Oh, I never thought that vlog making could be so exciting.
No dobra. Hmm, Pyszności Mai. No to tu będzie eh, dużo roboty, widzę. Zmień pokrycie dachowe. A jak ja mam to zrobić? Bo prawdopodobnie trzeba będzie chyba tam się dostać pomocą kotwiczki, ale to sobie zrobimy na, na końcu. Sprzątaj śmieci. Proszę bardzo. Czy jest tu jeszcze coś? Ojej, co tu się dzieje? A co tu się dzieje?
Czekaj, tutaj jeszcze coś. Tu trzeba coś zadziałać. Zaraz, co tu jest? No bo tu wyraźnie widzę e, śmieci, a gdzie one są, to ja nie wiem. <laughs> Generalnie mówiąc. E, zobaczmy jeszcze tak, e, co my tu mamy. Aha, tu. Ogród, czekaj, co to jest? Co? Toaleta? Aha, i tu jeszcze jest składzik. No dobra, niby nie jest dużo, ale mi mówi, że będzie dużo roboty. Hmm, czekaj, gdzieś tu jest. No, niby tu pokazuje te śmieci, gdzie one? Bo ja się na prawo. No dobra, no, na razie nieważne. Zobaczymy. E, co my tu mamy? Tu mamy do sprzedania to. Jeszcze na przybory kuchenne, nóż, to to. Ciasto wahadło. Aha, bo to trzeba sprzedać. Aha. Tak, nóż kuchenny. To, to. Ekspres do kawy. Jest ten ekspres. A, tu jest, dobra. Okap. Drewniana wisząca, to też, to też, to też, to też. A, to pewnie. O to chodziło. Też, drewniana wisząca. Aha, to jest z tej strony. A, to to pewnie. Dobra, drewniana wisząca, to to. I teraz, czekaj, z tej strony. To, to. I wszystko. No. Wszystko trzeba <laughs> posprzedawać. Dobra, narożna szafa. Hmm, dobra, tu. Tylko to jest... Może niech to będzie na razie tak.
<clears throat> Chociaż... E, dobra, na razie niech to będzie tak. Może e, to, potem się boczna nowa wisząca szafka. Wisząca szafka, może o tak, o. O. Ja bym chciał o tak. Dobra, niech będzie tak. Środkowy zlew. E, ojej, to duże. Koła szafka, aha. E, czy ja to mam na górę czy na dół? Dobra, piekarnik. Tutaj jakiś taki staromodny ten piekarnik. O matko, okap. Aha, aha. Teraz muszę okap tu do, dodać. No tak. No to wezmę tak o. Czy mi się to wszystko tu zmieści? To ja nie wiem. Środkowa wisząca półszafka. Tu. Półszafka szuflada. A niech będzie tu. Środkowa wisząca szafka. <laughs> No jest teraz problem. Bo nie mam gdzie tego umieścić. Eee, to, to. I to. To na razie. I to. Czekaj. Okap to ja mu jej wezmę tu zrobię. E, szafka nowela.
Dobra, niech będzie tak, boczna lewa wisząca szafka. Tak może lepiej będzie. O! Lewa wisząca szafka. Będzie tak. Środkowa wisząca półszafka. Dobra. Środkowa wisząca szafka. A, niech będzie tak. Mm. Środkową szafkę. Kurde, weź i to wszystko umieść tu. Dobra, środkowa wisząca półszafka. Tu mogę ją umieścić. A, chuj tam. Ja tam tam pierdolę. <laughs> Wysoka boczna szafka. No, tylko problem powstaje teraz, bo... A, dobra. Nie, to ja tu. Mnie to tam gówno obchodzi, ja tu nie będę mieszkać. Mała świetlówka. E, a ta świetlówka to gdzie? A, tu. A, cztery takie, tak? Proszę cię bardzo. Dwa, trzy, cztery. E, pojemnik na sztućce, proszę cię bardzo. To tu postawię mikser. Proszę bardzo i wieszak ścienny. E, o, proszę bardzo. <laughs> Z tej strony chyba mogę? Nie, nie mogę z tej. <laughs> To jest chyba... To jest zadania. Aha, dobra, krzesło. Czekaj, co to krzesło? Też, też, to też i to też. Prawy narożnik. Prawy mówisz? Stolik kawowy. Ale który, czekaj, stół. Aha. Dobra, to chyba tyle. Stolik, czekaj, stół najpierw. Weźmy stół na razie. Yy, oto. O. I to yy, krzesło, sześć krzeseł. O, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra, narożnik. No ten, czekaj, to jest ten narożnik. O, dobra. Stolik kawowy. Proszę bardzo, i teraz ja mogę to przenieść tu. O. Wisząca lampa. Proszę bardzo, i zegar. No nie wiem, gdzie jest zegar. A, niech będzie tu. dwanaście tysięcy nam zostało. No dobra, to jest niby ten składzik cały. Tylko że tu już trochę więcej roboty jest. A tu co to jest? Jakieś regały. A właśnie, o tu, o. O. Aha! <laughs> No fajny ten składzik. Zabale tu są.
Dobra, to chyba mogę sprzedać, nie? To też, to też. I to właściwie tak, aha, to odkurzaczem. A widzisz co, jeszcze tutaj czekaj, już młotkiem. No nie. Dobra. Bez zabrudzenia. Okej. Tu jeszcze coś jest. O, też. I połóż panele. Dobra. To jest tak, tu może być tak. Nie wiem, ile starczy, czy to światło. Dobra, jeszcze jedno. No, może starczy. O, akurat. Starczyło. To jest to, regały jakieś. To tak, o. Dobra, i jeszcze tu na jeden regał. No i dobra. Tu byłoby ok. No, trochę mi tu <laughs> zrobiłem. Tak trochę na odwal się. Czekaj, a czy tam na górze coś jest do roboty? Nie, tu raczej nie ma. Tu, tu też nic nie ma. A dobra. Tak tylko zerknąłem. Hmm, dobra, czekaj, gdzie jest to wyjście? Tu. Teraz idziemy do ogrodu. Zmień pokrycie dachowe. Aha. A, a że się tak wyrażę, jak ja mam to zrobić? Kotwiczka chyba, nie?
E. A gdzie... A gdzie to yy, pokrycie mam? O! O, jakieś osiągnięcie zdobyłem. Nie wiem nawet jakie. Czekaj, zmień pokrycie dachowe. Zaraz zobaczymy. Jak ja mam to zmienić? Ojej, to jeszcze tyle. Chyba sobie żartujesz. <laughs> Ale jak, gdzie? O, zmiana pokrycia dachu. Teraz zmienić pokrycie dachu w niektórych domach. Aby to zrobić narzędzie sprzedawania, kliknij dach i wybierz jego nowe poszycie oraz kolor. A! A, no chyba, że tak. No to dawaj, no to jedziemy. Hop. Czekaj, taki, albo może taki. O, taki ładny. O, i następne zlecenie, yy, osiągnięcie. Czy to już wszystko? No, jeszcze nie. Czekaj, końcowa rynna. A gdzie, gdzie, gdzie tą rynnę mam umieścić? <laughs> Ogród. Prosta rynna. No dobra. Raz. Tylko gdzie ja mam tą rynnę umieścić? <laughs> Powiedz co mi. Czekaj, bo to może z drugiej strony gdzieś. No właśnie, nie wiem jak. A, tu! Aha! Takie jaja. Yy, końcowa rynna. Aha, tu jest tak. To jest tak. Aha. To pewnie tu na górze. Dobra, tu dwa.
O. Dawaj, bo ja nie mam czasu. O. Dobra, jeszcze. Aha, jeszcze tu jedno. Ne? No i dobra. Okej, ale jeszcze e, chyba to jest okej, ale tu jeszcze. Dobra, to idziemy dalej. A, teraz tu. Ja tu mogę coś zrobić? Nie, tu nie mogę nic. No i dobra. To jest co, kontrola rynna. Tu. Bo dobrze, <laughs> będzie jej skapało. Tu jest trzy, tak. Raz, dwa i trzy. Dobra. Prosta rynna. No i dobra. I wszystko wykonane. No i jeszcze siedem tysięcy zostało. <laughs> No i super. sto procent. czterdzieści jeden osiemset. No. Się nawet wyrobiłem w czasie. Nie było takie trudne, powiem wam. Myślałem, że będzie yy, skomplikowane, a jednak się okazuje, że nie jest takie trudne. No dobrze. Yy, jeszcze zlecenia. Czy my tu jeszcze jakieś mamy? Nie wiem, czy to nie będzie jedno z ostatnich zleceń.
Stary, dobry dom weselny, tak. To możliwe, że to już będzie ostatnie ze zleceń. Ale jeszcze muszę się upewnić. Dobrze, moi drodzy, a, ale to już sobie zrobimy w następnym odcinku. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zostawcie łapkę w górę. Zostawcie sobie. Sekcja komentarza jest jak zawsze dla was. No i trzymajcie się. Do następnego. Cześć.